O, dzień dobry. Drogie dzieci. Oto moja skromna fabryka zabawek. Jak widzicie, ja i moje elfy mamy tutaj mnóstwo pracy. Dbamy o to, aby każde dziecko dostało to, o czym marzy. Tak, tak, pracujemy również nad waszymi prezentami. Elfy dużo mi o was opowiadały. Chwileczkę, gdzieś tu miałem wasze zdjęcie. Już wiem. O, ale was dużo na tym zdjęciu, aż trudno policzyć. Jesteście z Polski, prawda? Wiem też, że chodzicie już do szkoły. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Muszę wiedzieć, które dzieci zasłużyły na prezenty, a które muszą nieco mocniej się postarać.
Właśnie. A jak z prezentami w zeszłym roku? Podobały się? E, zobaczmy, co moje elfy szykują w tym roku. Elfi, przynieś proszę zamówienie. O, dziękuję, Elfi. Już wiem, o czym marzycie na święta. Zobaczmy, co da się z tym zrobić. <laughs> Na pewno coś wymyślę. Skoro omówiliśmy już prezenty, pora sprawdzić listę grzecznych dzieci. W końcu tylko one zasłużyły na prezenty, zgadza się? Czy znajdę tam również wasze imiona? Chodźmy sprawdzić. Już sam nie mogę się doczekać. Coś wam jeszcze po drodze pokażę. O, ten obrazek jest mi szczególnie bliski. Idziemy dalej? Nasza biblioteka to miejsce wyjątkowe. Nikt nie wie, gdzie ma początek, a gdzie koniec. Każde dziecko ma tu swoją własną księgę, w której zapisany jest calusieńki rok. Zaraz sprawdzimy, co zapisane jest w waszej. Księgo, do dzieła. Brawo! Jesteście na mojej liście grzecznych dzieci. Jestem z was naprawdę dumny. Dobra robota.
Ale żeby dostać prezent, musicie starać się przez cały rok. I pamiętajcie, czytajcie i uczcie się pilnie. Do zobaczenia wkrótce. Wesołych świąt Bożego Narodzenia i radosnego Nowego Roku. <laughs>